Cześć, witam Was już w drugim odcinku na moim kanale. Ten odcinek będzie tematyką trochę związany z moim kanałem gameplayowym, bo pokażę Wam gry, jakie ja posiadam. Tak. Więc zacznijmy. E, dobra, więc żeby tak e, nie przedłużać, to nie pokażę Wam wszystkich moich gier, ponieważ, ponieważ to są wszystkie moje gry. To są tak zwane gry e, jednorazowe, tak jak ja to nazywam. Takie, że szybko się przechodzi, takie z dzieciństwa. Głównie są to platformówki, gry Escape, czy jakieś, nie wiem, na przykład symulatory. Tak, może ja to położę tu. Trochę wam się, trochę wam przedstawię tych gier. To chyba gra, którą każdy zna, Króliki. Tutaj, nie wiem, mam jakąś Cats, czy znowu to Rayman, o koniach z jakiejś gazety. I gra to będzie gra, w którą uwielbiałam grać, jak byłam mała, a mianowicie Papatka. Grałam w to, jak miałam trzy lata. Oczywiście to jest jakaś nowsza płyta, którą sobie kupiłam, by powspominać, ale to już nie jest to samo. Znowu króliki, jakieś malowanki, jakieś siedem w jednym z gazetek, Scooby-Doo, które bardzo lubiłam, też jakieś siedem w jednym, o psach, symulator autobusów, carstwo. I dalej już wam nie będę pokazywać, bo tego jest za dużo. Pokażę wam gry, które są ba- dla mnie bardziej ważne i w które gram ostatnio. Mam kolejne gry. Yy, są one dla mnie trochę sentymentalne. To na przykład Disney, Magiczna Kolekcja. Miałam większość płyt z tej serii, ale opakowanie uchowało mi się tylko jedno. Tutaj akurat mam Mój Brat Niedźwiedź. Teraz pewnie bym w nią nie zagrała, bo już za łatwa by była, ale kiedyś chętnie w nią gram. Tu macie na przykład jakieś... Hmm, trochę się odbija, ale to tam. E, Madagaskar. Tak naprawdę nigdy tej gry nie przeszłam, bo jak to dostałam, to bodajże byłam w pierwszej lub drugiej klasie podstawówki i jakoś mnie nie interesowała wtedy tak bardzo gry jak dawniej czy teraz. Pamiętam, że tam trochę poprzechodziłam, ale nie tak dużo.
A, i tu są te kacy, tylko że tam bodajże była jedynka, to dwójka. E, gra, w której opiekujesz się nad kotami, śmieszna, fajna. Dobra, kolejne dwie gry to będą Kocham Konie i Kocham Konie dwa. E, obie te gry dostałam na imieniny. E, to ta gra polega na tym, że prowadzi stadninę. Ta gra jest raczej już stara. Tutaj pokażę z dwójki. E, tak, obgryzam paznokcie, jakby ktoś się przy-, przyglądał. E, I gra, którą dostałam bodajże trzy lata temu. E, Scooby-Doo Nawiedzone Bagno. E, gra naprawdę, która mi się spodobała. Zawsze lubiłam Scooby-Doo, ale ta jakoś tak wyjątkowo przypadła mi do gustu. Fajna nowa grafika tutaj w porównaniu do poprzednich wersji. Dobre postacie, możliwość grania na padach, fajna gierka. Bodajże można ją jeszcze kupić za trzydzieści złotych. Tak, jakoś tak teraz by kosztowała. Dobra, przejdźmy do kolejnych gier. Kolejne gry to tak jak każda dziewczyna <laughs> musi, muszę mieć Simsy. Ja tutaj nie mam wszystkich dodatków, ponieważ ja nie świrowałam nigdy na punkcie Simsów. Tam jakieś dodatki podstawowe to miałam, ale bez szaleństwa. E, te dodatki znalazłam, ale miałam jeszcze jakieś. Więc to Sims trzy podstawowa. Chyba nie muszę wam tłumaczyć, o co w tym chodzi. Tak, tutaj mi się już wieża robi. E, Sims trzy Kariera. Też bardzo znana. The Sims trzy Zwierzaki to był mój drugi dodatek. The Sims trzy e, cztery per roku to był mój trzeci dodatek. A Kariera to był mój czwarty. Piątym był Zostań Gwiazdą. Tak. Auć. Yy, po, miałam jeszcze yy, studenckie życie, na pewno miałam, ale gdzieś posiałam. Bo studenckie życie kupowałam półtora roku temu bodajże. I chyba jak każdy fan Simsów, taki pseudofan, e, muszę mieć Sims cztery, które było na moim kanale, tylko filmiki usunęłam. Jak chcecie, mogę jeszcze to ponagrywać z nowym dodatkiem, który wyjdzie. Witaj w pracy, bo chcę mieć ten dodatek. Tak, Sims trzy, Sims cztery znaczy się, pewnie już widzieliście. Ja mam edycję limitowaną.
Z dodatkiem Dusza Towarzystwa była ta gra i no, warto było kupić. Z producentów Simsów mam jeszcze SimCity. Kupowane dosyć dawno temu i z tym SimCity jest bardzo śmieszna historia, ponieważ płyty yy, nigdy w to nie grałam. Nigdy. Ani razu nie grałam w SimCity. Yy, ja to kupiłam, ponieważ była taka sytuacja, że nie miałam internetu w domu. Tak, męczarnia przez cały weekend. A akurat byliśmy w sobotę w Amber, galerii w Kaliszu, jak ktoś nie wie. I postanowiłam sobie w MediaMarkcie kupić tą grę. I gdy przyjechałam do domu i ją instalowałam, zobaczyłam, że trzeba mieć do, te, do, do tego dostęp do internetu i później odłożyłam na półkę. Po jakimś czasie, po jakimś czasie znowu wzięłam tą płytę do ręki, ale okazało się, że nie było kartki z kodem, bez której ta gra nie mogła działać. Kody z internetu nie działały i już w to nie grałam. I teraz dosyć niedawno, po pół roku temu, znalazłam kartkę z kodem. Tak, jak chcecie, to macie tutaj kod. I tak pewnie nie widzicie. Coś tam może widzicie, ale nie wiem, <laughs> znalazłam w takim stanie za łóżkiem. Tak. Z Simsów to tyle. Teraz może Wam pokażę coś. Okej, teraz mam gry, które na pewno każdy z Was zna. Jak ktoś jest fanem gier oczywiście. Mianowicie G T A San Andreas i G T A Vice City. Tak. E, mam jeszcze G T A cztery, ale to jest na Steamie na komputerze. Wiecie przecież, co to jest. E, tak. I e, przyznam, że w G T A Vice City grałam bardzo krótko. Bardzo krótko, z dwie godziny może. Bo jakoś myślałam, że będzie fajna. Ale ta grafika mnie troszkę tutaj zniechęciła, bo jednak wolę gry z dobrą grafiką. Minecraft. Tak, Minecraft dobra grafika. I, ale natomiast G T A San Andreas bardzo długo w to grałam, bo fajna gierka, oczywiście na cheatach, jakby bez cheatów można grać. No i jednak moim zdaniem to jest lepsze od tego, no wiadomo, lata różnicy. A G T A jeden, dwa, trzy nie miałam nigdy z nimi do czynienia i chyba nie będę ich mieć. Nie, nigdy. Ostatnią grą, którą chciałam Wam zaprezentować, to jest Far Cry cztery.
Niektórzy, którzy, niektórzy, którzy śledzili mojego fanpage'a, e, mogą wiedzieć, że kupowałam to. Jest to Limit Edition e, z trzema płytami. Tak. E, osobiście też nie mogę się pochwalić, że długo w to gram, bo przyznam, że kupiłam to w czasie szkolnym i nie miałam czasu w to grać. Trochę oczywiście tam pograłam. I to chyba na tyle z gier, które chciałam wam pokazać. E, chyba że... Dobra, więc jeszcze gry do P S P. Dla osób, które nie wiedzą, co to jest P S P, a raczej wiedzą, e, to jest taka, otóż to konsolka firmy Sony. E, tak, dostałam ją, jak miałam bodajże dziesięć lat. Teraz mam trzynaście, jak wcześniej wspominałam. Jeszcze do tego mam kamerkę, którą dostałam też kiedyś tam. I gry, które do niej posiadam, to Patapon trzy. Teraz bodajże wyszły cztery, ale ja już w ogóle nie gram na P S P, więc nie ma to dla mnie większej różnicy. E, Mod Nighters Riders. E, jest to, są to wyścigi. Bardzo fajna gra. E, tutaj jest takie różne, różniste gry. Tu jest ponad dwadzieścia różnych gier, więc fajna płyta. Wow. Little Big Planet. Tą grę pewnie każdy z was zna. Jak and Daxter. To też jest bardzo znane na P S P. Auta dwa, tak. Buzz. Buzz też jest znany przede wszystkim na P S trzy, P S cztery. I tak. Tak wyglądają płyty do P S P. Bo płyty mam schowane w tym. I gdzieś zgubiłam opakowanie od tych płyt, ale mam jeszcze iPad, iPady, czy jakoś tak. Oraz Invisibles. Tak. I tym razem to chyba na tyle. Choć mogłabym wam jeszcze pokazać grę na Xboxa, ale szczerze mówiąc Xboxa gdzieś tam chowałam i nie chciało mi się wyciągać. Aż mi się zachciało grać na P S P. Dobrze, więc to już tyle w tym odcinku. Jeśli wam się spodobało, nie zapomnijcie o lajku, o komentarzu i o subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. To zrobi, zrobi, zrobiliście. Tak. E, ja pewnie idę teraz grać w C S A i zmontować ten odcinek, żeby wstawić go, żeby wstawić go około godziny dwudziestej, jak mi się uda, może wcześniej. Więc to chyba na tyle. Już ostatni raz. Cześć i pa!